Dzisiaj skomentuję dla Was pewien fragment Ewangelii, a brzmi on tak. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Chodzi tutaj o to, że choćby nie wiadomo, co się stało, to, co Bóg powiedział, nie zniknie, lecz się spełni. Mo- można prosić Boga o różne, żeby na przykład coś y, zrobił dla was. Ale pamiętajcie, że Bóg może mieć też swoje plany, a Jego plany na pewno będą dobre, no i się spełnią. No i taki challenge mały dla was dzisiaj mam. Podejdźcie do swoich rodziców, albo, albo jeszcze lepiej, weźcie im coś, ugotujcie dzisiaj. Może być na kolację, na obiad, na śniadanie. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!
Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Cześć! Dzisiaj przeczytałem wam właśnie ten kawałek dzisiejszej Ewangelii. Dzisiaj jest piękna niedziela. No więc ym, chodzi tutaj o to, że choćby nie wiadomo, co się stało, to to, co Bóg powiedział, nie zniknie i się spełni. Czyli no, choćby nie wiadomo, co się właśnie stało. Yy, można poprosić Boga o to, żeby jakoś zmienił plany, ale ogólnie to, yy, no to, co powiedział, to się raczej spełni. Yy, więc taki mały challenge dla Was dzisiaj. Yy, spróbujcie spełnić właśnie jedno z przykazań Bożych. Yy, może to być yy, czci ojca swego i matkę swoją, co y, możecie na przykład powiedzieć im, że ich kochacie bardzo, czy coś takiego. No i uwierzcie mi, że naprawdę bardzo mogą się ucieszyć. No więc nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, daniu łapki w górę i skomentowaniu. Cześć!